Dziś będzie o różach w krzakowisku, czyli w moim ogródku. Tutaj obok mnie jest różyczka Bonika. Zaczyna kwitnąć na początku czerwca, to są w zasadzie jej początki. Kwiatek zarówno w pączku, jak i później rozkwitnięty prezentuje się bardzo ładnie. Na jednej łodyżce jest po kilka kwiatków, więc jak one rozkwitną, to jest taka różowa chmurka. A jak przekwitną, to cały taki pęd możemy wyciąć i wtedy różyczka powtarza kwitnienie, wytwarza ciągle nowe kwiatki, kwitnie aż do mrozów. Różyczka jest dosyć zdrowa, czasami pojawi się kilka czarnych plamek. Mszyca oczywiście ją lubi, jak każdą różę, ale nie uważam, żeby to był jakiś duży problem. Ja generalnie z tą mszycą nic nie robię. A teraz moje dwa olbrzymy rosnące przy domu i tam jeszcze różyczki pnące. Róża powtarzająca kwitnienie. W jednej grupie są zarówno te róże, które już przekwitają, te, które obecnie kwitną, jak i są młode pąki, więc rozwijają się nierównomiernie. No co nie sprzyja temu, żeby tą gałązkę tak po prostu uciąć. Gdyby chcieć za każdym razem usuwać te najstarsze kwiatuszki, no to trzeba by wyciąć tylko tą jedną małą główkę. Może nie aż taka mała, bo na tle mojej ręki jest taka. Kwiatom pozwalam po prostu przekwitnąć i opaść na rabatkę. Nie sprzątam tego w żaden sposób, nie bawię się z tym. Nie jest to więc krzew, który wygląda jakoś tak bardzo reprezentacyjnie. Nie sadziłabym tej róży gdzieś z przodu domu. Poza tym lubią ją różne robaczki. Ona jest bardzo eco-friendly. Jest dosyć lubiana przez mszyce, chociaż w tym roku nie ma co narzekać, nie ma ich za wiele. Ale niestety jest czerwiec, a ona już ma czarną plamistość liści. Na starszych gałęziach widać, że są choroby kory. Patrząc z daleka nie ma tragedii. Jej niewątpliwą zaletą jest też to, że kwitnie bardzo długo, powtarza kwitnienie. Może bym się trochę denerwowała na tą różyczkę, ale to jest mój widok z okna. I ona przez okno wygląda dobrze, a poza tym pachnie. Rośnie w tym miejscu właśnie po to, żebym mogła to okno otworzyć i poczuć jej przepiękny zapach. I jasne, że wyglądałaby lepiej, gdybym ją czymś pryskała, natomiast wystarcza mi tak jak jest, nie chcę pryskać. Przy oknie z drugiej strony róża, o wow, i ona rzeczywiście jest wow. Nie pachnie, ale powtarza kwitnienie, jest oblepiona tymi kwiatkami i ma niezwykły, niespotykany wzór na płatkach. Mszycy jest na niej stosunkowo mało, za to pszczółki się uwijają.
Jest zdrowa, czarna plamistość dotyka ją w bardzo niewielkim stopniu. Łatwo się ją układa, przygina, ja robię z niej taki wachlarz na całą ścianę. Po przekwitnięciu obcinam po prostu całą taką gałązkę, która kwitła. Jeżeli bym ją zostawiła, to wytworzą się dosyć duże czerwone owocostany, które też wyglądają ładnie i gdyby nie zależało mi na tym, żeby ta róża ciągle kwitła, no to mogłabym je spokojnie pozostawić.